Witamy wszystkich na uroczystym apelu z okazji Święta Narodowego 3 Maja. W tym roku obchodzimy 232. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 Maja, pierwszej konstytucji państwa w Europie.
Proszę wstać. Baczność, poczet sztandarowy sztandar wprowadzić. Do hymnu.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spocznij.
W całym kraju każdą rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 Maja obchodzi się bardzo uroczyście. Poprosimy nasze starsze koleżanki i kolegów o wprowadzenie nas w ten świąteczny nastrój. Uczniowie z klasy 5A pod kierunkiem pana Marka Gierczaka wykonają utwory Hej na krakowskim rynku, Każde państwo i Przybyli ułani.
Hej na krakowskim rynku maki poboje, chłopcy i Dziewczęta malowane stroje, chłopcy i dziewczęta malowane stroje. Nasz lajkonik, ten lajkonik, po Krakowie ciągle goni. Lajkoniku, laj, laj, bo przez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, bo przez cały kraj. Hej, na krakowskim rynku kręcą się górale, kręcą się górale. Sprzedają sertaki, kupują korale, sprzedają sertaki, kupują korale. Nasz lajkonik, ten lajkonik, po Krakowie ciągle goni. Lajkoniku, laj, laj, bo przez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, bo przez cały kraj. Hej, na krakowskim rynku gołębie zleciały, gołębie zleciały. Słychać, jak tam grają mariackie hejnały, słychać, jak tam grają mariackie hejnały. Nasz lajkonik, ten lajkonik, po Krakowie ciągle goni. Lajkoniku, laj, laj, bo przez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, bo przez cały kraj. Lajkoniku, laj, laj, bo przez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, bo przez cały kraj. Każde państwo ma symbole, które znają inne kraje. Hymn państwowy, godło flaga i szacunek się oddaje. Kiedy w świecie ją zobaczysz, jak kołysze się na maszcie, poznasz barwy narodowe, przypisane Polsce właśnie. Biel i czerwień, dwa kolory, które każdy Polak zna. To nasz symbol narodowy, co od lat niezmiennie trwa. Czasem godło ją ozdabia, czasem orła na niej brak. To jest właśnie polska flaga, patriotyzmu piękny znak.
Wielką dumą na mundurze każdy żołnierz ją naszywa. Nazywana jest banderą, kiedy statek pod nią pływa. Przypisana jest na stałe instytucjom i urzędom. Gdy powiewa na ulicach, zapowiada wielkie święto. Bieli czerwień, dwa kolory, które każdy Polak zna. To nasz symbol narodowy, co od lat niezmiennie trwa. Czasem godno ją ozdabia, czasem orła na niej brak. To jest właśnie polska flaga, patriotyzmu piękny znak. Uroczystość narodowa, bez niej odbyć się nie może. Wtedy zdobi polskie domy, od Beskidów aż po morze. Powiastuje ważne daty, to nie kłamią kalendarze. 2 maja to rocznica poświęcona naszej fladze. Bieli czerwień, dwa kolory, które każdy Polak zna. To nasz symbol narodowy, co od lat niezmiennie trwa. Czasem godno ją ozdabia, czasem orła na niej brak. To jest właśnie polska flaga, patriotyzmu piękny znak. Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Stukają, wołają, już panienko, stukają, wołają, już panienko. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy Doić nasze konie. Za nami piechoty pełne dłonie, za nami piechoty pełne dłonie. O Jezu, a dokąd tu prowadzi? O Jezu, a dokąd tu prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Dziękujemy klasie 5A za piękne wykonanie patriotycznych pieśni. Większość z Was zastanawia się, co to za święto, rocznica uchwalenia Konstytucji. Co to jest ta Konstytucja? Czy to ważne? Czy ona jest? Czy jej nie ma? Otóż jest bardzo ważne dla państwa, by miało konstytucję, czyli zbiór praw i obowiązków jego mieszkańców, obywateli.
Obecna konstytucja różni się od tej sprzed 232 lat. Jest dopasowana do współczesnych czasów. Posłuchajcie uważnie.
3 maja 1791 roku Sejm Wielki uchwalił konstytucję. Żeby zrozumieć znaczenie tego ważnego wydarzenia, trzeba zacząć od roku 1772.
Był to tragiczny czas w naszych dziejach, czas sojuszu Rosji, Austrii i Prus, który zaowocował pierwszym rozbiorem. Polsce zabrano znaczną część terytorium.
Potem przyszedł drugi i trzeci rozbiór, a z nim całkowita utrata niepodległości. Polska na 123 lata zniknęła z mapy Europy.
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli wielkie zakusy, niestety. W końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie 123 lata nie było nas na mapie świata.
I jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe. Tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Pod koniec XVIII wieku dla ratowania ojczyzny zebrał się w Warszawie Sejm Wielki. W dniu 3 maja 1791 roku uchwalił ustawę rządową, zwaną potocznie Konstytucją 3 maja.
Była to druga po Konstytucji Stanów Zjednoczonych nowoczesna ustawa zasadnicza, która regulowała podstawy ustroju Polski, znosiła liberum veto i wolną elekcję, wprowadziła dziedziczność tronu.
Umocniła władzę centralną, a ograniczyła wpływy magnaterii. Uznawała konieczność utrzymywania 100-tysięcznej armii. Miała stać się fundamentem pod budowę nowoczesnego i silnego państwa polskiego. Czy naród polski ucieszył się z uchwalenia Konstytucji? Konstytucja 3 maja została entuzjastycznie przyjęta przez większość Polaków. Mieszkańcy Warszawy przez cały dzień wznosili okrzyki: Wiwat król, wiwat naród, wiwat konstytucja.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Wiwat maj, trzeci maj,
W okresie międzywojennym dzień 3 maja został uznany za święto narodowe. W czasie II wojny światowej święto 3 maja było obchodzone przez oddziały partyzanckie. W tym dniu urządzano uroczyste składanie przysięgi i nadawano odznaczenia.
Prasa podziemna drukowała artykuły poświęcone uchwaleniu Konstytucji Majowej. W Polsce Ludowej nie obchodzono święta 3 maja. Dopiero Sejm III Rzeczypospolitej przywrócił Polakom to narodowe święto.
Mamo, mamo! Serdeczny telegram, promienie wiosennej tęczy, gdy czarne chmury wiatr przygna.
Nadaję telegram serdeczny, ogromnie serdeczny telegram.
P jak piasek Mazowsza. O jak ojczysty dom.
L jak listki na wiosnę, gdy pierwszy śpiewa ptak.
S jak Szczecin Piastowski.
K jak karpacki grzbiet.
A jak aromat wiosny, gdy Wisły słychać szept.
Czy mieszkasz w Krakowie, w Łodzi czy w Warszawie, Wrocławiu, Poznaniu, Katowicach, Mławie, nad morzem, nad rzeką, czy kwiecień to czy maj, jest jedno, co nas łączy, to nasz rodzinny kraj. Jesteśmy Polakami i ty, i ja, i brat. Jesteśmy Polakami, wie o tym cały świat. Jesteśmy Polakami, czyś duży, czy też mały. Jesteśmy Polakami, nasz znak to orzeł biały.
Dziadek był żołnierzem, o Polskę walczył ziemię. Mój tata jest pediatrą, leczy młodsze pokolenie. A mama uczy w szkole historii i polskiego, byś nigdy nie zapomniał o kraju swym, kolego. Jesteśmy Polakami i ty, i ja, i brat. Jesteśmy Polakami, wie o tym cały świat. Jesteśmy Polakami, czy duży, czy też mały. Jesteśmy Polakami, nasz znak to orzeł biały. Mam ciocię w Ameryce, pradziadka mam w Australii. Emigrowali z Polski, gdy byli bardzo mali. I ciocia, i pradziadek, dziś każdy o tym wie, są nadal Polakami, powtórzmy razem rzecz. Jesteśmy Polakami i ty, i ja, i brat. Jesteśmy Polakami, wie o tym cały świat. Jesteśmy Polakami, czy duży, czy też mały. Jesteśmy Polakami, nasz znak to orzeł biały.
Proszę wstać. Baczność, poczet sztandarowy wyprowadzić sztandar. Spocznij.
Dziękujemy wszystkim za uwagę.